Hejka, z tej strony Yoshi. Witamy w kolejnym odcineczku z Dying Lighta. Jest ze mną Saymon.
Saymon, jak zawsze.
<laughs> Dokładnie.
Sama S M F.
Wyłóż tą latarkę, halo.
Sprawdzam, czekaj, a jak się kopało, bo ostatnio mieliśmy problem z tym, nie? I zamiast włączyć latarkę, to mieliśmy czy coś tam.
Czekaj. E, jak się kopało?
A teraz nie umiem kopnąć.
Co, co ja zrobiłam?
Aha, tu chyba nie można nawet chodzić, dobra, normalnie.
Czekaj, bo zrobiłam... Coś, coś się stało. Jakieś takie pole się ruszyło.
No na kupę mnie cisnęłaś.
Co to jest?
Wyszukiwanie rzeczy.
Co? Nigdy z tego nie korzystałam.
Takie przez ściany. Serio?
No.
Przecież tu na samym początku gry mówią o tym.
Ale ja nigdy z tego nie korzystałam, totalnie.
Aha. No to dzięki temu można łatwiej znaleźć wszystko.
Lena, słyszysz mnie? Lena!
Crane, wszystko w porządku? Co tam się dzieje? Już się martwiliśmy.
Wiesz, że twój pacjent miał rację? Jest tu taka grupa, której członkowie wydają się być odporni na zarazę.
Odporni? Jak to możliwe?
Nie mam pojęcia. Ponoć chroni ich jakaś szamanka nazywająca się matką. Komunikuje się z nimi przez kapłanów. Spróbuję się z nimi dogadać, ale tubylcy za cholerę nie ufają obcym.
Próbuj dalej, ale uważaj na siebie.
No i wziął. I co mamy? Spróbować im pomagać, tak? W jaki sposób?
E, podejrzewam, że musimy zabrać od nich misję. E, tak mi się wydaje. Moment, bo... E, sprawdzam, czy aby na pewno dobrze wszystko słychać. Dobrze, działa wszystko. To co? Misja jakaś od nich trzeba wziąć.
Czekaj, a nie. O, dobra, na S się kopie. Dobra.
Na E? A no tak, ale to, to co klikałam, tylko że nie działało na terenie tutaj.
Aha. No bo tutaj na tym terenie nie działa.
Halo, przepraszam. Ja bym chciała coś od pana... Halo? Chyba że to ma być wyżej. Może tu coś.
Możliwe. No tam chyba ktoś był na dachu. Chociaż nie wiem, czy na tym.
Wiesz co, bo te...
<coughs> Nie, na dole, na dół pokazuję.
Ojej, no to jak mamy od niego cokolwiek zabrać? Halo? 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 Przepraszam. Halo?
Moja stara wierciła mi dziurę w brzuchu, żebym napisał to ogłoszenie.
A tu! Boże!
Coś tam.
Głąb króliczej nory.
Coś tam ten.
Ludzie właśnie... E, ludzie, właśnie dostarczyliśmy od... Dostaliśmy, Boże!
A, tu masz coś innego, dobra.
Od bezlicznych informacji o nowym gnieździe przemi- e, przemieńców. Jeśli chcecie pozostać przy życiu, nie zbliżajcie się do ponurej grani. Nie zapuszczajcie się tam i poszukajcie innych dróg do ołtarzy. Potraktujcie te słowa poważnie. Nie żartuję. Przyjmij?
No przejmuj.
Przyjmij. Wszystko przyjmie.
Ła.
Chodź tu.
Aha. Czy ja muszę być z tobą tutaj, tak? No dobra.
Tak. Dziwny odgłos jakiś tam coś jeszcze było.
Przejmij.
Gniazda przemieńców. A to jest ten.
Wow.
To jest to, co się gra na ekipie. No jak jest jeden zabójca, nie? Jeden idzie na zabójcę, to są właśnie takie gniazda do zniszczenia, to to jest chyba to samo.
Uczynisz noce bezpieczniejszymi zarówno dla siebie, jak i dla miejscowych.
Dobra, jedziemy.
A za dnia, za dnia się tam roi? Ojej. No to teraz... Ale czekaj, mamy coś jeszcze zabrać? Chyba tak.
No to dajemy to drugie jeszcze.
Dobra. E, moja stara wierciła mi dziurę w brzuchu, żebym napisał to ogłoszenie. Twierdzi, że w pobliżu ołtarza pod miastem słychać coś jakby płaczące dziecko albo kota w marcu. Mówiłem jej, że to niemożliwe, że to na pewno jakiś demon, ale ona upiera się, że ktoś powinien to sprawdzić. Jeśli to dzieciak, możemy mu pomóc. Jeśli kot, będziemy mieli zwierzaka. Jakby ktoś e, wybierał się w tę okolicę, niech mi powie. To się z nim zabiorę. I to do buraka musimy pójść. <laughs>
Okej. A gdzie tu była mapa w tej grze? Aha, na M. Kurde, daleko. <clears throat>
Musimy wyjść za? Dobra, no to w takim razie niepotrzebnie tam leci. A, tu, tu zapomniałam, że tu jest... Hop, hop, hop. Jedziesz autkiem?
Właśnie, czekaj. Gdzie jest moje autko?
Na kół sobie wyszukaj autko.
Czemu jest tak daleko?
Przepraszam, czemu biegniesz?
Ja jedę po swoje auto.
Halo? Coś do mnie biegnie. Nie widzę cię. Nie wiem, gdzie jesteś, no ale dobra. Ja biegnę. Halo! Coś mnie goni.
To jedź po swoje autko, nie? Najlepiej.
Ała, coś mnie goni.
Ty, strzelają do mnie!
A, widzę, że zginąłeś.
No. Ładują we mnie nieźle. Ty, tu trzeba uważać, to są jacyś ludzie z karabinami.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie mam już.
No, pamiętasz, że to byli ci bandyci. Czy ja nie, nie muszę po ciebie iść?
Aha! Nie, nie musisz, zaraz ich powystrzelam.
Dobra, okej.
To nie jest start.
Mm.
Aha! I ja się tu zrespiłem.
Miałam nadzieję, że pamiętasz, że są...
No, na pewno.
Dobra, wracam po autko, bo nie będę tak z buta.
Mówiłem ci, żebyś szła po auto.
Ale to jest... Coś do mnie biegnie.
Widzę. No ja też, spokojnie.
Nic nie widzę.
Zestrzelisz go?
No.
Dziękuję.
Jeszcze coś za mną biegnie. No pusiać mnie, no, halo. Ej, halo, czemu nie mogę nic zrobić? Ej, biją mnie, nie mogę nic zrobić. Halo.
Jak nie możesz nic zrobić?
Nie mogłam nic zrobić, byłam zablokowana.
Poczekaj, bo ja byłam zablokowana.
A, to są te typy, co mnie powystrzelali. A masz.
Moje autko.
Ara, zabiłem ich.
O, co to? A, muszę sobie przypomnieć, jak się teraz jeździ.
No, no, no.
Dobra, to jedziemy.
To spotkamy się na punkcie?
Cześć, zombiak. No, o tak.
Dobra. Kurde, jak się dziwnie skręca.
<laughs> O nie, zombiaki stoją. Ła. Plujek. Auć.
I tu się da driftować, lol.
No. Kolejny plujek. Dobra, jedziemy przez... A, no dobra, nie przewidziałam, że tu drzewo wyrosło.
O, o, wtedy nie przyjadę.
Ech, zaraz będę mieć zepsute te, ten samochodzik. Ja muszę w ogóle uzupełnić sobie benzynę.
Ja tak samo.
Ja, bo tu jest to...
Jak to jest konieczne, to ja też będę musiał, nie? Niektóre miejsce suwa się do auta, więc to chyba będzie konieczne.
Chyba tak. Kolejny plujek. Ła, bolało?
Daj mi na maskę chciał skoczyć.
Trochę daleko to jest, naprawdę. Powoli mi się naprawdę kończy paliwo. Nie wiem, czy dobrze w ogóle jadę.
I też, ja też nie wiem, czy dobrze jadę w ogóle, bo ta mapa tutaj jest porąbana.
Czekaj. Czekajcie. Bo jeżeli jedziemy w złym kierunku, to... E, kurczę, weź się wycofaj. Nie dość, że mi się zaraz skończy paliwo, to jeszcze... Oj. Możemy tu wjechać? Możemy. Okej, i co dalej? No, mógłbyś wysiąść? Dziękuję bardzo.
Kurde, te pojazdy w tym followingu są naprawdę porąbane.
Mogę, tu się, mogę się tu spiąć, czy nie mogę? Halo?
Czemu to jest tak daleko w ogóle?
Właśnie nie wiem. Zastanawiam się, czy w ogóle mogę się tu spiąć.
Ech.
Okej, mogę. Dawaj! Gdzieś ty głupi jest.
Czekaj, bo... Mm. Halo? Mogę się tu wspiąć, czy się nie mogę? Kotwiczka? No jednak nie mogę. Bo muszę zostawić tu samochodzik. Dotarłeś tam w ogóle?
No jestem tu, obok.
No ja totalnie jestem chyba daleko jeszcze.
No poczekam na ciebie. Musimy jeździć jednym najlepiej.
No, najlepiej tak by było. Nawet nie wiem, jak mam tutaj dojechać. Tu widzę same góry.
Dobra, jestem, nie mogę to robić, ale poczekam na ciebie.
Czekaj, czekaj.
No.
Yoshi, dawaj. Znaczy bardziej Crane. Okej, teraz... E, ała! No hej. Będziemy musieli pojazdy zacząć przeszukiwać.
No, trochę tak.
Okej, to jest tam.
O, słyszę cię chyba.
No, jestem. Już powoli.
No dobra, ja auto tam na górze zostawiłem.
Właśnie tutaj na autostradzie? Tak.
Ty się tak obijasz, czy o co chodzi?
Dobra.
Takie dziwne dźwięki.
Nie.
Eh.
To nie ja.
Dobra.
Pa, coś mnie goni.
Ale mnie też.
Coś mnie goniło.
Dobra, i tu słychać jakiś dziwny taki płacz, przynajmniej ja słyszałem, nie?
Pago.
O, nie wiem, czy też słyszysz.
Na razie to słyszę...
O, P D B wyszło do D B D, lel.
Na razie słyszę, że coś tutaj e, biegnie w naszą stronę. No halo. O. Ja! Boli! Czemu na mnie? Czemu nie na ciebie?
Bo ty jesteś dziewczyną, to są stuleje.
Halo! Przepraszam, ja tutaj gram facetem.
To nie zmienia faktu, że jesteś dziewczyną.
Okej, i teraz musimy... Z...
A za tym patrzę gdzieś, nie wiem, gdzieś jakiś płacz jest. Będzie dziecko zombie znowu.
Pewnie tak. W studni.
No właśnie, o właśnie. A tam skoczyć? O kurde! O się sk- A! No i skoczyłem, niechcący.
Irytują te zombiaki.
Dobra, skakuj tu, zostaw je.
Na pewno mamy tam skoczyć?
Tak. To znaczy nie wiem, czy masz, ale... O, siema.
Cześć.
Idziesz przodem.
O nie!
No idź.
Pago. Pago.
Skąd oni wzięli tyle konserw?
A, to jest ten.
Skąd oni wzięli tyle konserw?
To jest ten...
Rany, to jest kompletnie porąbane.
No, wiedziałem, że ten mały zombie.
Jak mam się tego dowiedzieć niby?
Poczekaj, tu coś było do przeszukania, czy nie?
Ku. Ale nie ma nic. Ej, idę na dół. Jak ty Forest normalnie.
Jak dziwne to jest, masakra.
Mamy chyba płynąć. Dobra. Nienawidzę wody w takich grach.
Nie wiem konkretnie w którą stronę, czy się nie utopimy za chwilę. Podejrzewam, że tam gdzie, tam gdzie światełko, to trzeba tam płynąć, no ale...
O. Ja mam akurat talent do...
No halo!
O kurde. Do topienia się, więc... Ja się też nie zdziwię, jak się utopię.
Czekaj. Dobra, płyniemy. Chociaż mo... No nie wiem. Przydałoby się trochę tlenu.
O.
Czekaj, czy tu jest tlen?
Nie wiem, zobaczę.
Jest, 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 jest.
Jest.
Właśnie widziałam, że tak właśnie ta woda wirowała, więc...
Aha, to płyniemy dalej.
Masz połowę życia?
No, tak wyszło.
Chyba tak patrzę. O, ale fajne! Ej, świetnie zrobione.
Ja bym chciał już wypłynąć stąd, ale dobra.
No tylko trochę tak się klaustrofobicznie tutaj czuję.
Ja też. Dlatego chcę już stąd wypłynąć.
O, podgryzały go.
Dobra, tlen nabrany.
Dawajcie tlen, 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 tlen.
Gdzie teraz?
Czekaj, bo tu widziałam coś przed chwilą, ale... Tam znowu jest jakieś dziecko?
Nie wiem. Nic nie widzę.
Czekaj. Mm.
Może niżej trzeba popłynąć.
Tam wróciliśmy, dobra.
Nie no, na dole też nic nie ma chyba.
Raczej do góry musimy iść, wiesz?
Tak? To już wypływam. Czyli po prostu mamy iść z buta teraz, tak?
Tak, tak, tak.
Czy coś? Dobra. <coughs>
Czekaj chwilę. Mm. Przeskoczy, przeskoczymy? Damy radę?
Zapominasz chyba o tym, że masz kotwiczkę.
No tak, ale...
O Jezu, znowu!
No co poradzimy? Butem mi machasz przed twarzą.
No przepraszam, no.
<laughs>
Mogłaś trochę poczekać, nie? Uhu.
Pewnie tutaj.
Wow. Te ryby są creepy trochę.
Nie wiem, nie lubię ryb.
Ja tak samo. <laughs>
Ryby to dzieło szatana.
Nie wiem.
<laughs>
Tlen jakiś może?
Eee, plan? Nabrać powietrza.
O, tu chyba. Ideolo.
O, to coś jest to?
To jest dobre. O nie, ile zombiaków.
To są zombiaki?
Właśnie.
Posłuchaj. Proszę.
Co się dzieje?
Chryste.
Wiesz? No podejdź.
O, idę, idę, idę.
Szlak. No dobra, słucham. Tam... Tam w środku. To moje dziecko. Nie... Nie pozwól mu umrzeć z głodu. Nie pozwól mu cierpieć.
Okej.
A, to już sobie go przeszukam.
Ja też.
Gdzie on ma to dziecko niby? Gdzie w środku? O co mu chodziło?
Pewnie chodzi o w środku, jako że w środku, wiesz. O, tu jest skrzynka jakaś. Czekaj chwilę. O nie!
Porażka?
Co żeś zrobił?
Chyba co ty zrobiłaś?
Ja nic nie zrobiłam, ja tylko otworzyłam.
No właśnie, o to chodzi.
Tu jest porażka.
Nie zdążyłaś pójść mu pomóc.
Eee, a, no to widzisz, za późno. Ej, nie, bo tu jest ten, co wali tymi, tymi... O nie.
Ja się nie przejmuję, ja idę dalej po prostu.
Tam jest jakieś, jakieś zadanie. Halo, dzień dobry. Halo?
Serio? Mam wracać?
Tak, chodź tu. Nie masz daleko.
I te twoje zadania.
No patrz, bo tu potrzebni są wszyscy gracze. Mają pałkę.
Porażka.
Fajna kusza. Polujecie na coś?
A żebyś wiedział, na cholernego potwora, który kradnie nam żarcie.
Oberwał z kuszy, ale zwiał i siedzi w tej jaskini.
Nie widziałeś go tam? Pewno tak lepiej. W końcu był ranny. Wiesz, jak to jest.
No jak ranny, no to wiesz. No nie bij ich. Dobra, no to idziemy dalej, tak?
<sighs>
Ojej, jak mi przykro. Musiałeś się wracać.
No. Congratulations for me.
<laughs> Ale jak tam mogę wejść?
Kotwiczką.
A, teraz mogłam.
Nie możesz?
Okej, teraz mogłam. Wcześniej nie mogłam.
A! Odbiłem się od ściany.
<laughs>
Oła.
Sprint, sprint. A ten znacznik, to tam też mamy iść?
O, tam chyba idziemy, nie?
W sensie, bo jest y, znacznik zielony i...
A no jest.
I teraz nie wiem, co mamy <laughs> zrobić.
To.
Dobra, olejmy to, chodźmy dalej.
No już po problemie.
A, okej.
Pasuje?
Po prostu z, u, zmieniłeś, żeby tego nie, żeby się to nie wyświetlało.
No.
A. A co to było?
Musiałem... No mój znacznik.
A, twój... Okej.
Get trolled. Tak to jest, jak się gra w Dying Light raz na trzy tygodnie.
Poczekaj chwilę.
Microphone muted. Microphone activated.
To jest.
Eee, krótkie cięcie musiałam. Ten, wiesz, tata.
Aha. Ale już? To jeszcze chwilę.
Tak, już. Już.
No dobra.
Możemy lecieć dalej, chociaż oni się tutaj wspinają do nas.
Eee, ja bym się nie będzie przyjmował.
Czy ja się nie przejmuję, tylko no po prostu chciałabym, żeby mnie nic nie goniło, tak przynajmniej przez chwilę. <laughs> No patrz, co tam stoi.
Ale że to daleko. Ale dobra, nie chcę mi się po samochód wracać.
Jak już tam pójdziemy, to będziemy kończyć odcineczek, tak powiem.
Dobra.
Halo, Crane. Mógłbyś się tutaj, dziękuję. Crane, przepraszam bardzo, mógłbyś się wspiąć na górę? Czy to jest dla ciebie... Jak ty się wspinasz po ścianie? Halo, przepraszam bardzo.
Normalnie.
Bardziej to mnie interesuje, jak on się wspina po ścianie. Po czym?
Yoshi, jak zwykle muszę na ciebie czekać.
Nie no, bo ja podziwiałam zombiaczki, no przepraszam.
Aha.
Już tam do ciebie lecę, marudo jedna. Czekaj chwilę.
Szkoda, że nie da się aut przywołać jak G T A, dzwonisz do mechanika i ci sprowadza.
<laughs> O, czekaj, bo tutaj...
<coughs>
O, o.
Jakbym miał granat, to by ci go tam rzucił, nie?
Poczekaj, no. O. Co w tej skrzynce mamy? O, tasak i kawę. Okej.
O, psiup. No ej. Na kogo czekasz?
Hej, na ciebie. Tam w swoją stronę rzuciłem maczetę.
Nieprawda.
I sobie gdzieś tam teraz leży.
Czemu zmarnowałeś maczetę?
Tam. Poczekałem na ciebie, nudziło mi się. Co miałem zrobić?
A, okej, rozumiem.
A co tu tu jest w ogóle?
Takie różowe kwiatki.
Aha, tu są te wieże.
Chodź, chodź.
To nie jest. O już!
A może autko, co?
Tyle na ciebie czekałem, a na mnie nie poczekasz?
Autko nie chcesz?
Nie.
To nie. Możemy opróżnić te autka, co?
Jak się da, to why not? O Jezu.
Syntetyki, okej.
Znowu te... Op.
Halo?
Dobra.
Okej.
Wojskowa apteczka.
Śruby.
Apteczka. O, elegancko. No i tyle.
Ciekawie.
Dobra.
Śruby. Może jakieś takie paliwo? Czy to tylko i wyłącznie muszę gdzieś inaczej? A, tu muszę karnister przeszukać. Okej, rozumiem. Pusty, pusty, wszystko puste. Przepraszam bardzo, ja teraz szukam. A, ale no rzeź, wiesz co? Ja przeszukuję, a ty... <laughs> Ta pani tutaj się tak jakoś dziwnie zachowywała. Chodź.
A. Wysokie loty.
Auć!
Tu ja wiedziałem, że jak będziemy skakać z wysokości, to tak to się skończy.
Wiesz, bo mm, ja myślałam, że kotwiczka mi zadziała w locie i tak w sumie nie zadziałała.
Aha.
Ah, I like it. Nie mów mi, że znowu będziemy musieli włazić pod górkę.
Co za problem? No. To jest już ten punkt chyba, nie? O nie, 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 nie.
Dobra.
A, nie martw się tak, Crane. Dobra. O nie. Yoshi.
No hej.
O, o! Co ci się stało?
No odpoczywam. Bawiłam się w chowanego.
Ale zombiaszku do ciebie leci.
Dlatego, że się wywaliłam. Dobra, lecę tutaj.
A już daleko nie masz.
Najgorzej, że ja pobiegłam w drugą stronę po prostu.
A. A, możesz zrobić, czy to ten...
Okej, już.
A. No to widzisz to tutaj? Gdzie jesteś?
Tu.
A tu, no chyba tam musimy zejść. Wyjdź pierwsza.
Może...
No.
Może zrobimy to w następnym odcinku, co?
A co, boisz się? Wiedziałem, boisz się.
Nie, nie, nie boję się, tylko po prostu yy, zirytowałam się już tym, ile trzeba by było przebiec, żeby tutaj się dostać, bo nawet jakbyśmy mieli te samochodziki, to i tak trzeba było tutaj ten, także...
<laughs> No nie, no dobra. Dobra, niech ci będzie.
E, także dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcineczku. Trzymajcie się, hej!
Ja.